Cześć kochani, witam Was na mojej łodzi. Zrobiło się troszeczkę cieplej, mrozy puściły, a więc wracamy do prac związanych z łódką. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, czym w ogóle w tym sezonie będę pływał, co już tutaj w tej łódce zrobiłem, co dzisiaj zrobimy, co jeszcze jest do zrobienia. A więc zostawcie suba, łapkę w górę dla zasięgów i zapraszam na film. A więc zobaczcie, tak wygląda łódeczka, którą będziemy w tym roku pływać. I prace, które już zostały wykonane, zaczniemy od przyczepy. A więc taka moja konstrukcja, ja to nazywam płozorolki. Zrobiłem to z kółek od hulajnogi, takiej konsoli aluminiowej. Bardzo fajnie mi się to spisuje, miałem to już w poprzedniej przyczepie i robiło robotę. Przesunąłem lekko nadkola, ponieważ łódka ocierała mi o nie. No i jeszcze to, co zostanie w przyczepie zrobione, to w najbliższym czasie zrobimy tutaj aluminiowy trap, tak żeby bezpiecznie przemieszczać się podczas pakowania łódki na przyczepę. Na łodzi mamy już zamontowanego forsa. Tak to się prezentuje. Tak się trochę bałem, czy nie będzie za duży do tej łodzi, ale tak się ułożył, że praktycznie idzie po burcie, nie zajmuje w ogóle miejsca pokładowego. A więc jest już gotowy i będzie dzielnie służył w tym sezonie. Kolejna modyfikacja, którą zrobiłem na łodzi, jest to taka szyna szybkiego montażu. A więc y, mamy uchwyt do echosondy, do plotera i zobaczcie, jak to szybko, jak to szybko można zamontować. Zajęło nam to, nie wiem, dziesięć piętnaście sekund. W dowolnym momencie można też to przestawić w lewo, w prawo, dokręcamy i trzyma się to naprawdę, naprawdę solidnie. Ja te szyny mam zamontowane na całej łodzi. Mam też dużo akcesorii, pokażę Wam w następnym odcinku akcesoria takie, niektóre nawet i z AliExpress, które można kupić i moim zdaniem pomagają i ułatwiają w wędkarstwie. Pokażę Wam jeszcze, jak zrobiłem właśnie te wszystkie takie uchwyty, adaptery do tej burty z wsuwkami. A więc jest to kątownik aluminiowy, tutaj są otwory nawiercone, nafrezowane, jest to przykręcone, przyklejona jest taka pianka, żeby nie rysować i nie hałasować. I tak to wygląda.
Dzisiaj z prac to montowałem właśnie jeszcze tutaj kawałeczek listwy z tyłu. No i za momencik zamontujemy jeszcze tutaj i w tych miejscach będą uchwyty na wędki. No i zobaczcie, jeden uchwyt na wędki już zamocowany. Tutaj mamy naszykowane wszystko na drugi uchwyt. Jeszcze raz Wam pokażę. Te śruby są też różnej długości. Są dwa i pół centymetra, pięć centymetrów, bodajże siedem i pół centymetra. A więc jeżeli coś jest, wymaga dłuższej śruby, nie ma z tym problemu. Ciach, mamy założone. No, nakręteczka. Drugiej nie wziąłem z domu, a więc, ale na jednej też się trzyma. A więc tak to wygląda. A co do planów, co na tej łódce będzie się e, działo, co tutaj jeszcze będziemy robić, to tak, tutaj chciałbym zabudować tą podłogę do równa i zrobić taki pokład słoneczny z całego przodu. E, mam już na to jakieś tam pomysły, zobaczymy, czy się uda. E, z tyłu chciałbym tą podłogę, na której teraz stoję, chciałbym ją wyrównać, zrobić ją do równa, żeby była prosta. Tutaj mamy taką fajną bakistę i na nią też już mam pomysł, mam przeznaczenie. W poprzednich łodziach miałem bakistę na żywą rybę i właśnie z tej bakisty chciałbym zrobić taką bakistę na żywą rybę. Mam już też na to pomysł, kupione pompki, wszystkie złączki. Myślę, że w następnym filmie, jak już będzie to zamontowane albo jak będę to montował, to nagram Wam i pokażę, jak to zrobiłem. Brakuje nam elektryki, a więc w tym miejscu mam plan, żeby była cała rozdzielnia z bezpiecznikami, pompa zęzowa, fotele. O, i właśnie, chciałbym Was teraz zapytać, czy macie jakieś sprawdzone fotele, które możecie polecić? Potrzebuję dwie sztuki, a więc jeżeli coś takiego macie, piszcie w komentarzu. No i słuchajcie, na dzisiaj to już chyba wszystko. Troszeczkę Wam poopowiadałem, jak to wygląda. Postaram się jak najszybciej zrobić pozostałe prace, tak żeby nagrać ten film. No i już myślę, że w marcu zrzucimy tą łódkę na wodę. Co prawda nie mam jeszcze silnika spalinowego, ale myślę, to kwestia e, czasu, myślę kwestia tygodni, może nawet dni i taki silnik się pojawi. A więc zobaczymy, jak ta łódka pływa, bo powiem szczerze, nie pływałem nią jeszcze. No i sam jestem ciekawy, jak to się będzie spisywać. A więc cóż, zostawcie suba, lajka i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć!